Witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj przyjechałem odebrać nagrodę, którą wygrałem na Facebooku w szkółce ekologiczno-wędkarskiej. I przy, przy okazji zastałem chłopaków, którzy coś robią.
Dokładnie.
Więcej opowie Damian. Yy, akurat dzisiaj przyjechali sprzątać łowisko.
Tak, tak.
Jezioro, nie, jezioro Niedalino, pewnie wszyscy znacie, P Z W Koszalin. Damian Wam teraz trochę opowie więcej. Ile razy do roku sprzątają mniej więcej, skróci, co jest, co się zawiera w tym całym sprzątaniu. A my ewentualnie popytamy.
Wszystkich nasz zbiornik Jezioro Niedalińskie, jedenaście hektarów, tak jak wszyscy widzą, nie jest ono dostępne z każdej strony, ale chyba w tym wszystkim o to w tym chodzi, żeby nie było dostępne, trochę natury musi być. Staramy się sprzątać tutaj corocznie, tak dwa, trzy razy w roku. Ustawiliśmy dwa lata temu kosze naokoło jeziora, około dziesięciu koszy.
No właśnie kosze, nie? Nie na wszystkich jeziorach możemy znowu spotkać.
Nie na wszystkich jeziorach są te kosze, ale moim zdaniem naprawdę to już u nas widzimy, że to się sprawdziło z tego względu, że dosyć, że opróżniamy te kosze i widać, że te śmieci są w tych koszach.
No właśnie, o, o to chodzi, nie?
To druga sprawa jest taka, że corocznie naokoło jeziora sprzątając jest mniej tych śmieci. No to chyba tutaj od razu wszystko wskazuje na to, że jest pewien progres tutaj na tym jeziorze. Wiadomo, staramy się tutaj pilnować tego jeziora, częste kontrole, plus dodatkowo wpuszczane ryby. Też to jakoś ta, tutaj nam procentuje, procentuje to wszystko.
No zawsze łatwiej, mówię, wrzucić do kosza niż, bo przeważnie nie chce się ludziom, a tak jak już ma kosz, no to już dorzuci do tego kosza. Sam nieraz przyjeżdżam, czy mam zanętę, to wiadomo, nie? To się, jak mam bliżej kosz, no to wrzucę do tego kosza, już nie muszę do tego plecaka, bo wiadomo, są takie lenie, że masakra, nie?
Dokładnie, dokładnie. Sam Marcin, sam wiesz, jak to jest na każdym łowisku, że czasami są takie sytuacje, że jednak ten wędkarz ma blisko albo zostaje to stanowisko, że są śmieci i nie chce mu się pozbierać, ale no tak jak tutaj po prostu już powoli tak dochodzimy do takiego jakby stanu rzeczy, tych wędkarzy, którzy naprawdę dbają o to środowisko, łącznie z naszą szkółką tutaj, że jeden drugiemu, tak można powiedzieć, zwraca uwagę, no i to skutkuje.
No, wiem. No.
Naprawdę mamy już powoli coraz czystsze brzegi tutaj, nie?
Bo to dochodzi do tego, że każdy, że tak powiem, kto przyjedzie z waszego koła, sam już się zapisałem, to zaraz powiem, to pilnuje już inną osobę, tak? Zwróci uwagę, no bo sam byś nie upilnował czy coś, tak? A przyjedzie ktoś, ile tam osób w kole?
Znaczy, kiedy objęliśmy tutaj ze znajomymi to koło, można powiedzieć, po takiej małej tutaj namowie, były, były tu, można powiedzieć, władz tego koła, którzy już po prostu albo chcieli, no podjęli decyzję, że albo zrezygnują już po prostu zamkną to koło, albo ktoś się inny tym zajmie.
A. Albo ktoś... Mhm.
Tak z, z innym, można powiedzieć, z znajomymi zaczęliśmy rozmawiać na ten temat. Mówimy, no dobra, spróbujemy, jeżeli się uda, to, To pociągniemy to, zobaczymy ten pierwszy rok. No i faktycznie jakoś ten pierwszy, drugi, trzeci rok, już można powiedzieć leci piąty. Zaczęliśmy od czterdziestu trzech członków, teraz jest nas stu, na tamten rok było stu trzydziestu plus szkółka, która liczy sobie pięćdziesięcioro pięcioro dzieci.
No, no, no. No właśnie. Od razu możemy, kto chętny, zaprosić do szkółki. Moją, może mi się uda moją córkę namówić.
Tak.
Na razie się waha, ale <laughs> mam nadzieję, że się uda, nie?
No powiem tutaj, <laughs> słuchajcie, no z jednej strony szkółka ekologiczno-wędkarska nasza y, działa od trzech lat i nie będę tutaj może, nie ma sensu tu chwalić, że te dzieci, no, ale to bardziej chodzi o to, że te dzieci chcą.
Nie, no, ale...
Widać, że chcą, chcą się wyrwać, to nie, że y, sami rodzice mówią, a ono cały czas na komórce.
Tak.
Nie, trzeba po prostu im dać coś innego, pokazać, że można.
Właśnie.
Te dzieci nie przyjeżdżają tu, to nie jest szkółka taka, że dziecko się zostawia, tylko ten rodzic ma brać czynny udział w tych zajęciach, tak, żeby i naprawdę to od razu widać, że
O, dokładnie. Nie, bo czasami mówię, no, ludzie na siłę szukają zajęcia, a mówię, wystarczy przyjechać na jezioro.
napędza, napędza, nie? Napędza.
Przecież wiesz, przyjeżdżacie tam, no tam kolega był i tarliska pokazujecie, tak, ryb i tak dalej.
Tak, tak, no wiadomo, że to nie jest, to nie jest samo takie, że przychodzimy, łowimy.
Coś ciekawego, no. No, że rzucisz, ta, rzuć wędkę, ta, no o to chodzi właśnie.
No nie, no nie, no chcemy im pokazać od A do Z. Od po prostu pierwsze kroki to były takie, że y, zaczęliśmy współpracować z gminą, zapytaliśmy się pani wójt, czy, co, czy widzi naszą taką szkółkę tutaj w gminie. Z tego względu, że taki początek chcieliśmy po prostu nawet te dzieci, których rodzice nie łowią, a to jest ważne, nie? Żeby te dzieci też mogły przyjechać, chociaż nie mają wędek, nie mają nic, że można im pokazać, bo nie każdego rodzica i stać i nie ma tej pasji po prostu, nie?
No tak, też.
Nie ma tej pasji wędkarskiej, a tu można zaszczepić coś.
No, czekaj, czy ci tak przerwę.
Jak najbardziej, słuchajcie, no na każdych za...
No.
No, sytuacja jest taka, że na każdych zajęciach coś tam się połamie i nikt niko...
No wiadomo.
do nikogo nie ma pretensji, no kurczę.
A dużo jest takich wędek, co na przykład, wiesz, jeden kupił, zalega, no to może dać oczywiście drugą, no już nie ma problemu, no.
Tak. Dokładnie tak, dokładnie tak. Mamy już swój zapas, dlatego mówiłem, że ta gmina, z którą tutaj zaczęliśmy, tak zapytaliśmy się władz gminy, czy pójdą nas z nami na taką troszeczkę tutaj pomoc. Zaoferowały się, że pomogą. Pierwszy, pierwszy rok zakupiliśmy takie tablice edukacyjne z ochroną środowiska, z, z rodzajami ryb, tak.
O.
Także te pierwsze takie, plus dodatkowo jakiś sprzęt, ten podstawowy asortyment, tam trochę wędek, haczyków, ten cały tam zanęty. I już to powoli zaczęło tam się napędzać. Wiadomo, pierwszy rok to był dwa, około dwudziestu osób, dwudziestu, dwudziestu dzieci, ale w tym, w tym momencie, w ten, na tamten rok zakończyliśmy Tak jak mówiłem, ponad pięćdziesięcioro dzieci i to jest pół, pół na pół z chłopaki na dziewczyny, także to nie jest, że same chłopaków.
Mhm. No i o, o to chodzi właśnie, o to chodzi.
Te dziewczyny naprawdę czasami ich zainteresowanie i takie zacięcie jest większe niż, niż chłopaków, tak?
No. No ja też mam dziewczynę i tak już pracuję nad nią, ale tak wiesz, też nie mogę jej zabrać, na przykład ona na spinning, na szczupaka, nie?
No.
No ale nie zabierzesz jej, no bo rzuci trzy razy, no nie złapiesz tak szybko szczupaka, nie?
No. Nie złapiesz, nie złapiesz.
Dlatego trzeba, trzeba na przykład jakiś spławik, żeby to coś tam, nawet małe ryby, ale to się już się cieszy, nie?
No. No zajęcia spinningowe w tamtym roku jedne próbowaliśmy zorganizować, był za, troszeczkę za duży wiatr i tak nie, nie udało się.
No. A, no, no ta pogoda to...
Mamy też, też do nas, też tu pochwalę, że przyszedł do nas też jeden youtuber, który, który zajmuje się tworzeniem własnych blach i przynęt spinningowych i zaoferował, zaoferował się, że w tym roku też tako przeprowadzi dla nas takie zajęcia fajne z dzieciakami.
No, tak, każdy wie o kogoś. Hmm. No, i bardzo dobrze.
Tak, i na, zobaczymy, czy to będą na rzece, raczej na jeziorze, żeby sobie każdy tam rzucił. Zobaczymy, jak te y, przynęty pracują.
No, akurat go, gościu ma pojęcie, nie?
Ma pojęcie, właśnie o to chodzi.
No, ma, no, widziałem, blaszki ma bardzo fajnie, nie?
I ma pojęcie i tak na pewno fajnie to przekaże, łącznie tam właśnie ze swoimi, pokaże też, jak je tworzyć, o to też fajnie, nie?
No. No, to, to jest właśnie podstawa tego, wiesz, te wszystkie kotwice tam, no, no to zaciekawi bardziej niż mówię, nie?
No. No. O to, o to chodzi. No słuchaj, nasze zajęcia, tak jak mówiłem, spotykamy się mniej więcej tak już od... Yy, w czasie, wiadomo, w czasie od maja do, od maja do października tak mniej więcej się spotykamy, tak co dwa tygodnie, co trzy, wiadomo, że zależy jak nam tam yy, z czasem pasuje też innym wszystkim, ale co, no każde zajęcia są inne, na pewno się nie powtarzamy. Od początki były od tam budowy tego sprzętu samego, yy, budowa zestawu wędkarskiego. Fajnie, fajnie było, jak otrzymaliśmy kiedyś ze sklepu wędkarskiego tutaj z Koszalina wsparcie, dostaliśmy zanęty wędkarskie i już jak każdy sobie tworzył własną zanętę, każdy mógł dotknąć tej zanęty, to już to, już to dziecko, można powiedzieć, do, dodatkowo przywieźliśmy, też tak nie spodziewaliśmy się, że to wypali, yy, przywieźliśmy akwarium duże i każdy sobie zrobił tą zanętę, tak stwierdziłem, mówimy, bo nie ma dużo czasu, yy, tam wrzucimy takie dwie lekko namoczone, pracujące, ze dwie takie bardziej sklejone, no ale oczywiście jak już wrzuciliśmy jedną, drugą kulkę do wody, no to każdy chciał z dzieci sprawdzić, jak jego się zachowuje.
O, no, to inaczej. Nie. O, a jak zanęta? <laughs> No.
No to już można powiedzieć, te zajęcia były już bardziej poświęcone tej zanęcie, już samej pracy, tak, ale no to fajne, fajne, bo było zainteresowanie. Zresztą no, po, nawet po każdych zajęciach, jak spotykam kogoś ze szkółki i się pyta, kiedy następne, kiedy następne, to widać, że jest zainteresowanie. To jest miłe, nie?
Właśnie, no.
To jest miłe i to tak napędza do dalszego działania. I no i też fajnie, że tych, można powiedzieć, przychodzą ci, przychodzą ci nowe wędkarze, którzy chcą coś zrobić. O, to jest fajnie, że u nas dosyć młode koło jest, bo nasze koło ma niecałe dwadzieścia lat, ale ten progres właśnie tych przychodzących, którzy no nie tylko narzekają, wiadomo, że każdy może narzekać, ale Jak jeżeli się daje coś od siebie, to widać skutki tego, nie?
No. No.
Słuchajcie, jak na taki akwen jedenastohektarowy, wiadomo, że te zarybienia nie są aż tak duże. Wszystkie y, zarybienia nagrywamy lub robimy zdjęcia, ale niech, wiadomo, że tak jak na innych akwenach nie chcemy tego wrzucać w internet od razu, bo no, że wiemy, co się dzieje, staramy się wrzucać to po jakimś czasie lub nawet w ogóle nie wrzucać, chociaż my tutaj lokalni, tutaj wędkarze wszyscy wiemy, jakie, jaką rybą jest zarybiana i w jakich ilościach.
No właśnie. Wiemy, co się dzieje. Wiemy. No.
Słuchajcie, no od y, tych czterech lat, y, pięciu nawet można by tak jak mówiłem, y, widzimy jakie, jaki jest tu rybostan, bo też sprawdzamy i jakie ryby tu wpuszczamy. Najczęściej wpuszczany jest tu szczupak, lin, y, karp.
No lina jest.
Karp od lina jest dosyć dużo, tak.
Bardzo fajnego, no.
No i jest to, nie oszukujmy się, jest to takie, takie może nie szuwarowe, ale takie jezioro linowo-karasiowe. Dlatego tutaj taka ryba i dosyć płytkie jezioro też, yy, no tej ryby też nie można, nie może być za dużo, ale na, jest, jest tej ryby naprawdę, jeżeli ktoś tutaj by się zaczaił tak na, na tego lina, to na pewno, czy karpia, na pewno go tutaj złowi, nie?
<laughs> A.
Może ten karp jest taki najtańszy i tak zresztą w P Z W jest kupywany bardziej taki karp, karp kroczek, nie?
Tak, tak, tak.
Także on jeszcze troszeczkę ten rok, dwa, żeby on już taki fajny był, żeby ta przyjemność złowienia było. No, zobaczymy, myślimy tutaj nad takim jeziorem w jednym w P Z W, żeby było tutaj, nawet z prezesem rozmawiałem wcześniej, że, żeby był zakaz zabierania, żeby to było takie jezioro, można powiedzieć, no niekomercyjne, niekomercyjne, ale, ale niekomercyjne takie typowo, tak, ale już z takim zakazem zabierania, żeby było takie delikatnie sportowe, można powiedzieć, żeby te zawody były ciekawsze, ale i żeby ten karpiarz mógł się nastawić na tą większą rybę i jakiś inny, można powiedzieć, taki stricte wędkarz wyczynowy.
No właśnie miałem pytać, ale uprzedziłeś mnie. No. Ale no. Ale to nastawiacie się na wszystkie ryby zakaz, czy jakieś konkretne? Nie wiesz jeszcze.
No powiem szczerze, jeszcze to jest tak, to jest kwestia ustalenia jeszcze.
Aha, ustalasz.
To nie chcemy tu wybiegać w przyszłość, zobaczymy jak z tym jeziorem tutaj dalsze będą. No, no nie wiem, czy tutaj zakaz całkowicie zabierania tej ryby, no powiedzieć.
Nie, no dla mnie to petarda. No to ja jestem człowieku, się podpisuję rękami, nogami, wszystkim, co się da, nie?
No,
Wiesz, pro, prowadź tu zakaz, wiadomo, że no przyjdą jacyś, zabiorą kilka tych ryb, no bo nie upilnujesz, nie?
no, no są takie akweny, nie?
Ale, ale taki całkowity zakaz, to ci powiem, no taki to na skalę.
No takie, tak naprawdę to by była taka tutaj w naszym okręgu bynajmniej, to pierwsze jezioro chyba by było, jeżeli tak by się udało.
Tak.
Jest zakaz na niektórych jezioro Topiele na przykład, że zakaz zabierania karpia, tak?
Ale to tylko ryby, tylko karpia, nie? Karpia, no.
No, ale tutaj byśmy, no myślimy nad tym, żeby zrobić całkowity zabi- zakaz zabierania ryb, bynajmniej na przykład na dwa trzy lata, nie? Zobaczymy jak to się wszystko, nie że do...
Myślę, że nawet dłużej, na pięć bym zrobił.
No, ale, ale no zobaczyć jak to by się wszystko tutaj układało, wiadomo, że jak to, <laughs> jak to mówią, jedni wędkarze uciekną, drudzy przyjdą, nie?
No.
Ale no, żeby był taki akwen tutaj.
Ale ty masz już, mówię, tu masz, tu jest takie koło, wiesz, takie, nie wiem, przyjazne, takie jakby to nazwać, takich samych, wiesz, O, coś się, coś się ładnie rzuciło nawet.
Pasjonatów troszeczkę, nie, to chyba, czy tu rzucił.
A, może rzucił, no.
No.
Takich właśnie pasjonatów, no bo wiesz, cho- chodzić na, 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 na ryby, ludzie teraz czasu tak nie mają, wiesz, przyjechać i gdzieś, wiesz, sześć godzin za jedną rybą, no to, a tak tu weź, będziesz miał no kill, dwa, trzy, cztery lata i on wpadnie, wiesz, trzy godzinki sobie złapie dla sportu, tak jak mówisz, taki pół, pół komercja, nie?
Tak, tak. No dokładnie, dokładnie. Każdemu by się tak, każdemu by miło było przyjechać i tą rybę złapać, nawet z młodszym, z dzieckiem, tak, czy z kimś, żeby tą, żeby ta ryba, bo czym najbardziej się dzieci denerwują?
Tak, pokazać.
No tym, że na przykład siedzi nad wodą i nic się nie dzieje przez te dwie godziny.
Siedzenie. No.
No to jest właśnie, to nie, zniechęca.
Dokładnie.
Dlatego też tutaj na tych zajęciach naszej szkółki łowienie jest zawsze, ale nie jest ono takie długie, żeby każdy coś tam złowił, połowił sobie, ale że nie, że ma cztery godziny łowić, tak?
Tak, tak.
No bo to jest, no nudzi się, nudzi się.
No tak, to dziecko jest.
Dlatego etapami troszeczkę zestawów porobimy, troszeczkę zanęty zrobimy. Później tam każdy, wiadomo, że te grupy troszeczkę są starszych, niektórzy co innego, bo już sami łowią, tutaj trzeba pokazać, rozplątać czasami, <laughs> rozłożyć drugą wędkę, bo się złamała, no to jak wszędzie, nie? No, ale widać, o, łowią, przyjeżdżają z daleka, przyjeżdżają, no słuchajcie, no muszę się tu pochwalić, że z, do naszego koła zapisują się nie tylko tutaj lokalni, no mamy wędkarzy z Kołobrzegu, mamy ze Szczecinka wędkarzy, no z Koszalina, tak, naprawdę mamy, no z różnych okolic tutaj przyjeżdżają do nas, organizujemy corocznie trochę takich zawodów, takich spotkań nad wodą, tak, no i takich, no miłe jest też takie, że jak ogłoszenie na przykład daję, że robimy, organizujemy sprzątanie, to ja nie szukam tych ludzi, naprawdę ja nie szukam tych wędkarzy, którzy chcą pomóc, tylko S M S jest, co mają ze sobą zabrać, nie?
No właśnie, ktoś tam siedzi, no. Uuu. Ze Szczecinka? Uuu. No.
To jest miłe, że no.
Ale po, powiem ci, mało jest teraz takich ludzi właśnie, co napiszesz i przyjedzie i nie, nie wiesz, becale, nie?
Tak, tak, ale nasz, no właśnie, ciężko jest.
No.
Ja wiem, że ciężko jest, ale tu jak jest taka atmosfera właśnie fajnie, że przyjadą, pomogą, później wiadomo, jakiś tam y, kiełbaskę się zje, pogada jeszcze chwilę się o rybach, tak, no bo to na tym wszystkim polega, nie, żeby usiąść.
No właśnie. Wiesz co, to jest tak, że to wychodzi od was.
No,
Wy pokazujecie jakieś tam podejście i wszyscy patrzą i wtedy wiesz, jakbyś ty tam nie, nie, nie dam, nie zrobię, nie, wiesz, nie pożyczę, no to ktoś, a mam go gdzieś, tak? No ale jak ty masz takie podejście, jakie masz, no to zobacz ile ludzi, no sam po roku się przeniosłem, nie, więc pojeździłem po, pojeździłem po tych akwenach, popatrzałem i no, no nie ma porównania, no dla mnie nie ma porównania, nie?
no to miło, miło.
Gdzie, przy, przynajmniej tam, gdzie byłem, nie, ale to mówię, no to, to od was to wychodzi i później to się na nas przekłada, no i zobacz, no to właśnie tak jak mówisz, wszystko po koleżeńsku, tak jakby się koledzy zebrali, tak, i, i zrobili sobie koło i sobie o, zarządzają, nie?
Wszystko po koleżeńsku. No nie oszukujmy się. Słuchajcie, no jeżeli jakiś wędkarz ma jakiś zaległy sprzęt, bo chciałby się podzielić jakimiś nawet drobnostkami, bo wiadomo, że to jest wszystko potrzebne przy takiej ilości dzieciaków w szkółce, to jak najbardziej zachęcam do wysyłania czy kontaktu z nami tutaj, żeby wesprzeć naszą szkółkę. Mamy tam, udało nam się tutaj z paroma firmami tak delikatnie, wiadomo, nikt nie da nam wiele, no bo każda firma to tu da, to tu da, coś tam, nie?
No, wiadomo.
Ale fajnie, że tam Parę firm tam Efekta dała nam fajne zanęt, trochę zanęt, tak? Tam jeszcze tutaj dwa sklepy takie wędkarskie nas wspomagają, także no nie jest źle, dobrze, że coś tam dadzą. Te zanęty zazwyczaj, bo to idzie na każde jakieś zajęcia, coś tam trzeba, robaki to tam się wiadomo, to nie jest duży koszt, ale, ale też, no ale sprzęt wędkarski takie jak wędki, tak, spławiki, żyłki, no to, no to troszeczkę tego idzie i nie ma na to funduszy, nie?
Tak, tak, tak. Pokazywanie, no. No, jak widzicie, dużo rzeczy się idzie dowiedzieć. Nie jest tak, jak wszyscy mówią. Wystarczy przyjść, pogadać. Damian akurat da tu chłopczykowi ulotkę do szkółki wędkarskiej dla młodych. Jakby ktoś chciał, możecie się zapisywać. Tak więc mam nadzieję, że się podobało. Zostaw łapkę, subskrypcję. Jak masz pytania, to zadaj. To może jeszcze uda mi się kiedyś podjechać, zapytać. Zbiorę te pytania i zobaczymy, czy coś, czy Damian się ustosunkuje. Jak widzicie, to co chciałem, może będzie woda no kill. Bardzo fajnie. Myślę, że nie będę stąd wychodził. Pozdro.